Hej, zadam Ci teraz bardzo ważne pytanie. Możesz sobie sam przed sobą odpowiedzieć lub możesz jako anonim napisać również ładny komentarz pod spodem i powiedzieć, jak jest w rzeczywistości u Ciebie, bo również to obserwuję wiele, wiele lat. Jakie kobiety się facetom podobają? <clears throat> No to wiadomo, że w większości mężczyzn wolą szczupłe, z takimi kształtami, no ale generalnie faceci wolą szczupłe kobiety. Mówimy o większości procent mężczyzn. Gdybyś zapytał, pokazał kobietę, nie wiem, 50-parokilową i 130-kilową, no to większość, oczywiście obie atrakcyjne z twarzy i tak, no to większość mężczyzn by odpowiedziała, że szczupła. Ale jest jakiś procent mężczyzn, którym się podobają oczywiście kobiety o okrągłych, okrąglejszych kształtach, czyli trochę przy kości, <laughs> można powiedzieć ładnie, i kobiety, które troszkę mają na wadze więcej. Też są tacy mężczyźni, którym naprawdę one się podobają i które te kobiety pociągają tych mężczyzn. Jest taki procent. Jaki to jest procent, nie powiem, bo nie mam takiej skali, ale jest to na pewno mniejszy procent. Z wypowiedzi wszystkich facetów, których w życiu spotkałem, to są raczej pojedyncze egzemplarze, czyli znikomo procentowe, o tak bym powiedział, ale są. I teraz zadam tobie pytanie, bo wielu mężczyzn widzę, często, którzy dobrze wyglądają, dbają o siebie, są szczupli, a obok te partnerki, nie wiem, facet waży 80 kilo, ona waży 130. I teraz chciałbym zadać to pytanie właśnie tobie, temu mężczyźnie, który jest właśnie z taką partnerką. Czy ty ją wybrałeś jako ty, bo akurat ona ci się tak cię urzekła, tak ci się spodobała, ale również wizualnie, nie tylko gdzieś tam intelektualnie się zakręciła, czy ty zostałeś po prostu przez nią wybrany, zakręcony jak słoik i po prostu z nią jesteś, bo jesteś, bo wiesz o tym, że żadną inną ci nie wyjdzie, bo masz takie horyzonty właśnie. To jest ważne pytanie i pytanie właśnie do ciebie. Jak jest w twoim przypadku? Piszcie w komentarzach oczywiście szczerze, bo to może też pomóc czasami. Jest wiele komentarzy takich naprawdę, od których ja się nawet mogę doedukować, bo ktoś mądrze, ładnie napisał, elokwentnie i te zdania są naprawdę czasem, ja bym na pewne rzeczy nie wpadł, które gdzieś tam przeczytałem, usłyszałem, więc wiedza która rozwija nas wszystkich. A wy jesteście również tą wiedzą, dlatego dziękuję. Na dole poproszę o ładne komentarze, czy ty wybrałeś tą kobietę, dobrze wyglądający człowieku, czy ona wybrała ciebie. I teraz następne pytanie, bo jeżeli ona wybrała ciebie, to czy jesteś po tylu latach z nią szczęśliwy? Z kobietą, która jest trochę pulchniejsza, okrąglejsza i trochę więcej waży od ciebie. Tak, od ciebie. Czy jesteś teraz z nią szczęśliwy i jak to właśnie wygląda u was? To mnie interesuje. Dlaczego pytam? Ponieważ dostrzegłem taki trochę paradoks, że wielu facetów po prostu się poddaje i jakakolwiek kobieta się nimi zainteresuje, oni po prostu się zgadzają. Wolą sobie później piwo wypić, posiedzieć gdzieś tam w garażu, odreagowywać od tej kobiety albo gdzieś tam wymyślają sobie inne różne zajęcia, żeby jak najmniej tej kobiety widzieć, żeby jak najmniej tą kobietę widzieć. Więc interesuje mnie twoje zdanie, twoja historia. Czasami może jedna historia, którą napiszecie, będzie historią, która może przejść naprawdę bardzo daleko, może kogoś zainspirować i również może spowodować to, że ktoś zmieni życie lub zacznie żyć na nowo. Tak? Wystarczy kilka zdań, czasami jedno zdanie, które może całkowicie zmienić komuś życie. Ja osobiście dziś pozdrawiam Was z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś nie miał wyboru, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl, a ja pomogę Ci zmienić swoje życie, zmienić wybór, mieć wybór, no i podwyższę oczywiście Twoją pewność siebie, której być może czasem albo nie masz, albo masz ją na bardzo niskim poziomie. Trzymaj się ciepło. Hej.